Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, łamał chleby i dawał uczniom, a oni ludziom. Skojarzyłem dzisiaj dwa fragmenty z tej samej Ewangelii. Myślę, że to nie żadna manipulacja, tylko proste wnioskowanie. Oto Jezus słyszy bardzo smutną dla Niego, emocjonalnie ciężką wiadomość o śmierci Jana Chrzciciela i jego odruchową reakcją jest karmienie ludzi, odruchową reakcją każdego z nas na to, co w życiu smutne i ciężkie, powinna być Eucharystia. Eucharystia jest odpowiedzią na wszystkie pytania i dramaty naszego życia. I dlatego w nawyku chrześcijan, katolików jest to, by natychmiast po śmierci bliskiej osoby, w smutku wezwać eucharystycznego Pana, stanąć przy ołtarzu. To jest piękny i święty nawyk, którego uczymy się z dzisiejszej Ewangelii. Co nas ma pocieszyć po śmierci bliskich, jeśli nie żywy Bóg? Do zobaczenia jutro.